Byłem tak, operatorem, moderatorem, superoperatorem, współwłaścicielem czatów. Jeszcze operatorem byłem bota. To byłem kimś. No i oprócz tego jeszcze miałem dodatkowo na, na radach internetowych jeszcze, kurde, byłem. To było fajne, kurde. A na tych radach to, to było zajebiście. Odpalałeś Shoutcasta
Jestem z policji.
albo kurde co innego. Jeszcze dodatkowy był taki jakiś program, kurde, nie wiem, czy, czy Slim, kurde, czy coś.
Pierwszy pracownik. Trudno go będzie Rozumiem, ale w związku z tym mam do pani parę pytań.
Nie wiem.
Nie podejrzewa pani, kto do niego strzela? Ma jakichś wrogów?
Miałem muzyczkę przygotowaną, wszyściutko. Konsolę pozdrowie miałem.
W takim razie chciałabym porozmawiać z kimś, kto go lepiej zna. Może ja wezmę
No i, i, tak, i tam było ustawione tam.
Z nią nie warto.
Pamiętam na, na sto osób chyba tam było, nie wiem. Jo, chyba na sto osób było.
Którzy po prostu nie mają nic ciekawego do powiedzenia.
Kurde.
Pani dobrze zna Adama Sojkę? Nie.
Pamiętam jednego dnia.
Pracujemy razem, sama pani.
Pamiętam jednego dnia. Czy dwa dni, kurde, to były z rzędu. Wszyscy, kurde, się prezenterzy pochorowali. No dobra. No, a kurde, bo były tam określone go-, go-, godziny tam.
Właśnie, Marek studiował z Adamem.
Określone godziny tam było.
To jemu ukradziono wtedy samochód. Starą Skodę.
A ja niestety, kurde, przez dwa dni, kurde, napierdzielałem cały dzień, kurwa, na tym radiu.
A pan dobrze zna
Dwa dni z rzędu.
Od godziny, kurwa, której to było?
Razem zaczynaliśmy tu pracę po tej samej
Siódmej czy ósmej?
Rozumiem. A może pana, że ostatnio ktoś go obserwuje?
Do dwudziestej czwartej. Tak.
Nie, nie.
I to przez dwa dni, kurwa. Bo wszyscy się, kurwa, pre, pre, prezenterzy, kurwa, zachorowali.
Nie bywał tutaj często. A czy już Idzie z tego?
Albo najebani byli.
No, poczekaj. Dobra, mam, dzięki, zapisałem, no. No na razie. Aniu, mam adres faceta, który wtedy obserwował ofiarę.
Miałem panel pozdrowień, miałem wszystko, kurwa.
Tu masz adres.
Jeszcze oprócz tego na czat... I oprócz tego jeszcze czat był. A ja byłem operatorem chyba, czy kurde, super operatorem, nie wiem. Na tym czasie.